Swing and a high drive to straightaway left field to the wall and bye-bye.
Dzień dobry, witamy Państwa. dwudziestego czwartego kwietnia dwa tysiące szesnastego roku. Kolejny mecz we Wrocławiu. Tym razem do stolicy Dolnego Śląska zawitali obecni mistrzowie Polski Stal Kutna. Zapowiada się zatem fantastyczne widowisko, chociaż warto wspomnieć, że Kutno w tym roku jest na razie niepokonane, a swoich rywali równa z ziemią jak walec trzydziestotonowy. Rzut oka na tabelę przed trzecią kolejką Polskiej Ligi Baseballu. Stal Kutno na czele, natomiast Baronowie Wrocław na miejscu przedostatnim z dwoma wygranymi, dwoma przegranymi meczami. W drużynie gospodarzy na górce miotacza rozpoczyna Marcin Musiałek, który w poprzednim sezonie dwa tysiące piętnastym zaliczył stosunek wygranych do przegranych meczów cztery do czterech oraz y, współczynnik E R A na poziomie cztery przecinek trzydzieści siedem. Jak widać, drużyna gospodarzy bardzo osłabiona licznymi kontuzjami, tylko jedenastu zawodników na meczu, natomiast w drużynie z Kutna na górce miotacza rozpoczyna Mateusz Nowicki. Poza tym drużyna z Kutna przyjechała w bardzo mocnym składzie. W sumie szesnastu zawodników, dwóch trenerów, y, bardzo doświadczonych na bazach. Trener główny Marcin Smalec-Makowski, legenda polskiego baseballu lat dziewięćdziesiątych. I rozpoczynamy mecz. Pierwsza runda, jak w boksie. Badanie przeciwnika, szybkie trzy auty z jednej strony i szybkie trzy auty w odpowiedzi wrocławian. Z jednej i z drugiej strony odbicia w powietrze lub odbicia w ziemi, auty na pierwszej bazie. Po pierwszym inningu wynik zero zero. Rozpoczyna się drugi inning. Na pałce Robert Bocian-Matecki, odbicie. Piłka odbija się przed płotem home runowym, wychodzi za boisko i Kutno wychodzi na prowadzenie. To jeszcze nie było odbicie home runowe, ale zapowiedź tego, co może się wydarzyć w następnych zmianach. Później mamy strikeout w wykonaniu Marcina Musiałka, hit, zajęcie wszystkich baz. Następnie nieudany squeeze playout na bazie domowej, rzut na pierwszą bazę, ale niestety niecelnie. Po tym przerzucie zespół z Kutna zdobywa dwa punkty i w pierwszej zmianie obejmuje prowadzenie trzy do zera. Na pałkę wchodzą gospodarze.
Miotacz z Kutna przeżywa kryzys, cztery bazy darmo z rzędu i na górce musi interweniować Marcin Smakowski. Kilka męskich słów, zobaczymy, czy przyniosą efekt. Na pałce staje Adam Madaliński, dalekie odbicie na środkowe zapole, ale pewny chwyt zapolowego. Tag up, bieg na bazę domową, rzut, tym razem safe i pierwszy punkt dla wrocławian. Kolejny na pałce Marek Kozioł. Ponownie narzut, odbicie wysoko w powietrze. Znów chwyt na środkowym zapolu. Wrocławianie zdobywają drugi punkt. Druga zmiana kończy się kaczką zawodnika z Wrocławian. Zmiana, mamy wynik trzy do dwóch. Rozpoczynamy inning trzeci. Odbicie w kierunku trzeciej bazy. Piękny chwyt backhandem Reja Wojtali, rzut na pierwszą bazę i jest out. Po nim niezwykle groźny Robert Matecki, narzut i jest kaczka. Koledzy z boiska, tym razem górą Marcin Musiałek. Bocian nigdy nie lubił kręconych piłek. Wrocławianie w tej zmianie mają już dwa auty, blisko zakończenia i przejścia do ataku przy wyniku trzy dwa, ale teraz budzą się zawodnicy Kutna i zaczynają seriami odbijać hity. Odbicie na zapole, odbicie pomiędzy drugobazowego i łącznika, a następnie odbicie na łącznika, podanie na drugą bazę. Niestety save, piłka wleciała drugobazowemu z ręki. Odbija Mariusz Grzanowski, odbicie na łącznika i ależ kapeć, puszczona piłka, ale łącznik podnosi piłkę, rzuca jeszcze na bazę domową. Robert Roggenbuck autuje biegacza. Trzeci aut i zmiana. Kutno zdobyło pięć punktów i prowadzi osiem dwa. Wrocławianie odbijają, ale niestety robią to bezskutecznie. Kaczka, jeden flyout, drugi flyout i rozpoczynamy rundę czwartą. Gospodarzy dochodzi do zmiany miotacza. Na górce staje Marek Kozioł. Odbicie na prawe zapole Jakuba Wojtczaka, hit za trzy bazy, następnie out na pierwszej bazie na Robercie Mateckim. Ale po tych odbiciach Kutno przystępuje do kolejnej ofensywy. Odbicia hit za hitem na lewe zapole, na trzecią bazę. Znowu na lewe zapole i na środek. Mistrzowie Polski zdobywają kolejne obiegi, w tym inningu cztery punkty. Runda kończy się dwoma odbiciami w powietrze, trzeci out i koniec zmiany. Kutno w tym momencie prowadzi dwanaście do dwóch. Na pałce swoich sił próbują gospodarze. Najpierw out na pierwszej bazie, trudny chwyt piłki spadającej za kołnierz w wykonaniu Roberta Mateckiego, a później piękny double play cztery sześć trzy w wykonaniu zawodników mistrzów Polski. Rozpoczynamy piątą zmianę. Wynik dwanaście do dwóch dla Kutna. W piątej zmianie zawodnicy z Kutna nie zdobywają żadnych punktów i do odrabiania strat zabierają się gospodarze. Łukasz Nolbrzak, wychowanek Kutna. Dalekie odbicie międzyśrodkowej lewe zapole i mamy pierwszy hit w tym inningu.
Przerzut miotacza i wrocławianie zdobywają pierwszy punkt w tej zmianie. Na pałkę wchodzi Rej Wojtala. Na rzut daleki odbicie, piłka leci w kierunku środkowo-zapolowego i wychodzi za płot home runowy. Pierwszy home run w tym meczu i dwa punkty dla wrocławian. Tym samym wynik dwanaście do pięciu. Czyżby wrocławianie zaczęli odrabiać straty i gonić wynik? Kolejny przerzut miotacza, na trzecią bazę biegnie Marcin Musiałek. Piłka wlatuje daleko pod backstop. Marcin decyduje się na atak bazy domowej. Jest out. Później nieskuteczne odbicie naszego zawodnika i po tym piątym inningu Kutnianie prowadzą dwanaście do sześciu. Zapowiadają się wielkie emocje. Najpierw Robert Bocian-Matecki, odbicie w kierunku lewego zapola i home run za jeden punkt. Robert wraca na boiska po kilku latach przerwy i zdecydowanie jest to powrót pozytywny. Wrocławianie decydują się na zmianę miotacza. Na górkę wpuszczają Łukasza Nolbrzaka. Na pałce Jakub Nadolski i odbicie tak zwany Grand Slam, cztery punkty dla Kutna. Na pałkę wchodzi Jakub Wojczak, lider klasyfikacji home runu z poprzedniego sezonu. Dalekie odbicie na prawe zapole. Prawozapolowy wrocławian biegnie do piłki, zbiera się, rzuca w kierunku kwadratu, ale to wszystko za wolno i biegacz z Kutna zdobywa tak zwany czeski home run. Wrocławianie nie radzą sobie w obronie, kolejni pałkarze z Kutna odbijają, zajmują bazy, przechodzi cała kolejka na pałce, znów Jakub Wojczak. Dalekie odbicie w kierunku lewego zapola i Grand Slam, kolejne cztery punkty. Tym samym w, w tej inningu Jakub Wojczak zalicza dwa home runy, jeden czeski, jeden za cztery punkty. Wrocławianie w akcie desperacji na górkę znów puszczają Marcina Musiałka, ale Artur Wojczak odbija znowu home runa i kolejne dwa punkty dla Kutna. Bracia Artur i Jakub demolują wrocławską defensywę. Na koniec strikeout pałkarza z Kutna i do ataku przechodzą wrocławianie, ale wynik w tej chwili jest już trzydzieści dwa do sześciu. W siódmej zmianie zawodnicy z Kutna zdobyli osiemnaście punktów. Coś niesamowitego. Swoich sił próbują jeszcze wrocławianie, ale piękna akcja double play, trzecia i pierwsza baza oraz flyout na prawym zapolu i koniec meczu. Kibice z Wrocławia przecierają oczy ze zdumienia. Takich rzeczy na K S B Park w historii wrocławskiego baseballu jeszcze nie było. I przejdźmy do meczu drugiego. W drużynie wrocławskiej na górce zmiana miotacza wchodzi najlepszy miotacz wrocławian Rej Wojtala. Przypomnijmy, że w sezonie dwa tysiące piętnastym miał stosunek wygranych meczów do przegranych dziewięć do pięciu, współczynnik E R A na poziomie jeden przecinek dwadzieścia trzy oraz, co ciekawe, na czterystu dwudziestu dziewięciu pałkarzy założył aż sto piętnaście kaczek. Natomiast w drużynie gości na górce miotacza witamy Krzysztofa Piotrowskiego. To jego powrót do Ekstraligi bodajże po pięciu latach przerwy. Ale myślę, że jest to na tyle doświadczony zawodnik, że nie zapomniał, jak się rzuca i uprzykrza życie pałkarzom. W pierwszej zmianie niewiele się działo, szybkie auty z obu stron i wynik zostaje zero zero. Początek drugiej rundy. Biegacz na trzeciej bazie, na pałce Artur Wojczak. Dalekie odbicie na prawe zapole. Powinien być pewny chwyt, ale niestety prawozapolowy puszcza piłkę i Kutnianie zdobywają pierwszy punkt w tym meczu. Rozpoczyna się runda trzecia i jest jeden zero dla Kutna. Na pałce zawodnik z Kutna i Kaczka. Następny zawodnik. Odbicie w kierunku środkowego i prawego zapola. Jest hit. Kolejni pałkarze zdobywają z bazy. Odbicie w kierunku drugiej i łącznika. Piłka przychodzi. Ach, dobrze, że wrocławscy obrońcy nie zdążyli się głowami. To mogło być bolesne w skutkach. Kolejny narzut. Robert Matecki, odbicie na trzecią bazę. Przepuszczenie do łącznika. Rzut Marcina Musiałka. I niestety przerzut. Pierwszobazowy biegnie do piłki. Rzuca na bazę domową. Niestety niedokładnie i kolejny punkt dla Kutna. Ponownie na pałce Artur Wojczak. Odbicie w kierunku miotacza. Rzut na drugą bazę. Próba zagrania dwa jeden. Niestety nieudana. Out na drugiej bazie. Ale tutaj kolejny narzut i strikeout Kutna. Do odrabiania punktów zabierają się wrocławianie. Odbija Łukasz Żołnierz Nolbrzak, ale pewny chwyt flyout na zapolu. Próba zagrania squeeze play ze strony wrocławian. Niestety Robert Rogenbuk nie trafia w piłkę i biegacz wrocławian Marcin Musiałek jest łapany pomiędzy bazą domową a trzecią bazą. Proszę zwrócić uwagę, jak klasycznie wykonują to obrońcy z Kutna. Rogen częściowo rehabilituje się odbiciem w kierunku drugobazowego. Ten przepuszcza piłkę, błąd obrońcy i wrocławianie zdobywają dwa obiegi. Krzysiek Piotrowski na górce, narzut, strikeout i koniec trzeciej zmiany. Wrocławianie zdobyli dwa punkty i wynik po trzeciej zmianie pięć do dwóch. Na pałce zaczynają goście. Już na początku ciekawa zagrywka w ataku, podwójne kradnięcie biegaczy z pierwszej i drugiej bazy, odbicie za kwadrat na lewe zapole i to wystarczyło na zdobycie dwóch punktów. Artur Wojczak, odbicie na łącznika, Marcin Musiałek i out na pierwszej, Robert Matecki na pałce, strikeout i mamy koniec kolejnej zmiany. Goście decydują się na zmianę miotacza, wrocławianie próbują odbić, zajmują bazy, ale w tej czwartej zmianie nie zdobywają punktu. Wynik dalej brzmi siedem do dwóch, początek piątej rundy. Na pałce Artur Wojczak. Narzut Roja Wojtali, dalekie odbicie na środkowe zapole, piłka leci, leci, leci i spada za płotem. Kolejny home run, w tym meczu pierwszy. Kutno powiększa swoją przewagę. Wchodzą na pałkę kolejni pałkarze. Strikeout, następnie odbicie w kierunku środkowego zapola i zajęcie drugiej bazy.
A to już odbicie znowu na prawe zapole, daleki dobieg do piłki i kolejne przesunięcie na bazach. Na pałce Mariusz Grzanowski, odbicie w kierunku prawego zapola, ależ pięknie, tuż pod sam płot, bardzo ciężka piłka do złapania, rzut w kierunku kwadratu, łączenie przez drugobazowego, rzut na trzecią bazę, przerzucona piłka, Mariusz Grzanowski biegnie w, w kierunku bazy domowej i zdobywa kolejny obieg. Ależ fatalna gra w obronie wrocławian. No takich błędów to nawet w młodzikach się nie popełnia. Najgroźniejsi pałkarze Jakub Wojczak, Robert Matecki i strike za strikeoutem. Kaczka, bicie w kierunku prawego zapola, ale płytkie i kolejna kaczka, na tyle wrocławianie. Tutaj zawodnicy z Kutna chcieli sprawdzić naszego łącznika Marcina Musiałka. Odbicie i out na pierwszej bazie. Kolejne odbicie i kolejny pewny out na pierwszej bazie. Brawo Marcin. Z numerem siódmym kolejny pałkarz gości. Odbicie na drugobazowego, rzut na pierwszą bazę i out. Trzy auty, zmiana i wrocławianie przed ostatnią szansą zdobycia punktu, przynajmniej dwóch, żeby zmniejszyć przewagę i grać siódmą zmianę. Na pałce Carlos Valdez, odbicie out na pierwszej. Następnie Adam Madaliński, kaczka, niezłapana piłka, out na pierwszej. I ostatni na pałce z numerem dziesiątym Filip Fifi Nowacki, odbicie na łącznika, przewraca się, pewne podanie na drugą bazę, trzeci out i koniec meczu. W drugim meczu Kutno pokonuje Wrocławian trzynaście do dwóch. Śmiało można powiedzieć, że mistrz Polski przyjechał do stolicy Dolnego Śląska i dwukrotnie zdecydowanie pokonał Wrocławian. Rzut oka na tabelę po trzeciej kolejce. Dębe Osielsko dwukrotnie u siebie przegrywają z Silesią Rybnik. Centaury Warszawa dwukrotnie pokonują Piratów z Władysławowa i tym samym zawodnicy z Warszawy i z Kutna umacniają się na pozycji liderów. Gorąco zapraszamy na stadiony i kibicom życzymy dużo wrażeń. Hej, hej, tu Ekstraliga Baseballu. Do zobaczenia!